Na dzisiaj wstawiasz?
Cześć, z tej strony Dej men GG i dziś znowu statki, ale tym razem z ziomkiem.pl.
Elo mordy.
I znowu, i z nami oczywiście jego silnie Boles.
Siemaneczko, ludziska!
Wiesz co, i tak nie widzą, jak robisz daba.
No i co z tego, ale lubię robić dabak.
Dobra, to ja mam tak poustawiane i znowu idziemy to pasek, otwieramy 83+ i patrzymy,
Zapinam.
Tutaj wyjdź.
co wygramy. Dobra, powiedz, kiedy będziesz gotów.
Kaczki. Czekaj.
Którą?
83+.
I teraz.
I na 3.
Teraz!
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Co masz?
Ile ma? Kogo masz?
Jaki kraj?
Nie klaj. No powiedz kogo.
Thiago Alcantara. Ile overalla?
89.
A ty?
A, 85 Konoplianka.
Ja wygrałeś to ja.
Dobra.
Dobra.
Sprzedałem wszystkie mamy Thiago.
To teraz mój skład i strzelaj.
No to...
<coughs> Strzelasz jako pierwszy.
Dobra, strzela sobie. Jakiego chcesz.
Dobra.
Ja to mogę zobaczyć, ale nie będę podpowiadał.
To ST.
S.
Lewe.
Ale które? Lewe?
No.
Underway.
Jezusa!
<coughs> Dobra. ST prawe.
Banalny strzał.
Banalny 60.
Jakiś Szwed.
Dobra, dawaj.
To F, nie, RB prawe.
No LB po prostu. Jakiś Meksykanin. <coughs> To u siebie ST lewe.
Okay. Kurde!
To Royce.
<laughs> Aha, Lois.
Sprzedaję.
To jeszcze mam
Dobra, strzelaj.
To RM.
LM.
Tak.
Jest to Polak. No jest to Polak.
Ale to nie pisztu.
50 overall. <laughs>
<laughs> Myślałem, to pisztu, pisztu.
Dobra, to LM.
RM.
Mhm.
Kurde!
Jak? Tak.
Legenda!
<laughs>
Barsi legenda.
Dawaj, strzelaj.
Ostatni.
Dobra.
Wszystkie statki. Nie. Ale.
Bramkarz.
Rosjanin.
Jakiś rusek tam, strusek, nie? W dupę klusek.
I mój możliwy ostatni strzał. LB.
To jeszcze raz?
R, B.
Ryby, tak?
Tak.
Ryby. Nie!
Przegrali! Ja przegrałem statki, ten musiał przegrać statki.
<laughs>
Robimy w następnym odcinku rewanż!
Tak.
Perfidny rewanż.
Dobra, to ja idę squicksellować Underweilera.
Co?
Dobra, ziomeczki, jest odcinek, ja zaraz wbijam.
No to... No i... Dobra. To siema, Nema,
Siema mordy.
Na razie!
Nesko!